Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, jakie auto wybrać, czy w ogóle w zasadzie z jakiego segmentu, to może mu dać dzisiejszy dzień dużo do myślenia po prostu. Jedziemy począwszy od samochodu skrajnego, czyli G-klasy, przez cały wachlarz do Maybacha, którym jedziemy teraz, co jest po prostu kosmosem.
Impreza bardzo fachowo zorganizowana. Troszkę szkoda, że pogoda nie dopisała, ale generalnie bardzo udana impreza. Z samochodów najbardziej podobał mi się SL63 AMG i C-klasa bardzo dobre wrażenie na mnie zrobiła, jeśli chodzi o dynamikę. I elektryk EQS, ten taki AMG. Naprawdę niezłe auto, także super się jeździło.
Impreza Dream Cars to było niesamowite przeżycie. Pierwszy raz miałam okazję wziąć udział w takim wydarzeniu i mam nadzieję, że nie było to ostatni raz, jak miałam okazję się przejechać takimi świetnymi autami.